Kilka tygodni temu pojawił się film o komputerze za sto złotych. Dziś przyszedł czas zwiększyć nieco budżet, tak więc witam w filmie o komputerze za dwieście złotych. Specyfikację tego komputera omawialiśmy bardziej szczegółowo w poprzednim filmie, tak więc teraz w skrócie powiem, co mamy oraz co się zmieniło od poprzedniego filmu. Procesor to dwurdzeniowa, czterowątkowa i trójka pięćset czterdzieści, taktowana trzy i sześć gigaherca. Zamontowana jest ona na płycie Intela, jest to dokładnie model D Q pięćdziesiąt siedem T M. Niestety nasza płyta nie pozwala na podkręcanie. Pierwszą rzeczą, która tutaj uległa zmianie, jest pamięć i zamiast czterech gigabajtów mamy tu osiem gigabajtów pamięci. W budżecie uwzględniam, że mamy cztery kości po dwa gigabajty. Takie kości można już kupić od około dziesięciu złotych, więc łącznie wychodzi czterdzieści złotych. Niestety nie posiadam tylu kości dwugigabajtowych, tak więc w teście użyłem dwóch kości po cztery gigabajty. Nie powinno to mieć większego znaczenia na wydajność naszego zestawu. Kartę graficzną zostawię na koniec, tak więc przejdźmy do reszty. Obudowa to Modecom ENJOY dwa MINI, zasilacz również jest tej firmy, dokładnie jest to model Modecom Premium o mocy czterystu watów. Dysk natomiast to Western Digital o pojemności trzysta dwadzieścia gigabajtów. Jest to standardowy dysk H D D i wiem, że w przyszłych zestawach konieczne będzie użycie dysku S S D. Przejdźmy już do wspomnianej karty graficznej. Szukałem chwilę czegoś sensownego, czy to na Allegro, czy na O L X-ie, czy na Facebooku i faktycznie czasem można znaleźć coś fajnego. Niestety zazwyczaj takie oferty mają tylko odbiór osobisty i znajdują się kilkaset kilometrów ode mnie. Pod uwagę musimy też wziąć stosunkowo słaby zasilacz. No może sama moc zasilacza nie jest tutaj przeszkodą, co jego linia dwunastowoltowa, ponieważ ona może być, jeżeli dobrze pamiętam, obciążona w okolicach dwustu watów, co jest zdecydowanie zbyt małą ilością. Biorąc pod uwagę też to, że na kartę możemy wydać około osiemdziesiąt do maksymalnie stu złotych oraz to, że musi ona pobierać stosunkowo mało energii, mamy bardzo mały wybór. I tutaj wybór padł na kartę nietypową, która nie była stworzona do tego, żeby na niej grać. Jest to Nvidia Quadro K sześćset z tego samego rdzenia graficznego, wiadomo, w różnych wariantach, mowa tutaj o G K sto siedem, korzystała przykładowo G T sześćset trzydzieści, G T sześćset czterdzieści, G T siedemset dwadzieścia czy nawet G T X sześćset pięćdziesiąt oraz jedna z wersji G T dziesięć trzydzieści. Minusem tej karty jest na pewno jej pamięć. Do dyspozycji mamy jeden gigabajt pamięci typu D D R trzy. Kartę przed testami postanowiłem podkręcić. Udało się uzyskać dziewięćset osiemdziesiąt sześć megaherców na rdzeniu oraz tysiąc czterdzieści jeden megaherców na pamięciach. Zaletą w porównaniu do poprzedniego Radeona są na pewno nowsze sterowniki. Pochodzą one ze stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, choć ich bazą są sterowniki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednak to i tak jest dużo lepiej, bo najnowsze sterowniki dla poprzedniej karty graficznej, czyli Radeona H D siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt, pochodziły z dwa tysiące piętnastego roku.
Kolejną przewagą na pewno jest też to, że ta karta ma wsparcie, co prawda niepełne, ale ma dla DirectX dwanaście. Ale kończmy już z tą specyfikacją, przejdźmy do konkretów, czyli do testów tego zestawu. Zaczniemy standardowo od benchmarków. W testach, które wykorzystują głównie procesor, zmian wielkich nie ma. dwieście dwadzieścia cztery punkty w Cinebenchu R piętnaście, czterysta dwadzieścia siedem punktów w Cinebench R dwadzieścia, tysiąc sto osiemnaście punktów w Cinebench R dwadzieścia trzy. Zmiany natomiast widać w testach graficznych. W Cinebenchu R piętnaście mamy trzydzieści dziewięć F P S-ów, poprzednio było to niecałe dziewiętnaście F P S-ów. W trzy D Marku Fire Strike mamy prawie dwa razy więcej punktów graficznych. Widać zdecydowanie poprawę względem poprzedniego zestawu. Również poprawę widać w Valley Benchmark, gdzie z dziesięciu F P S-ów skoczyliśmy na siedemnaście przecinek dziewięć F P S. Zestaw też sprawdziłem w teście TimeSpy. Osiągamy w nim dwieście pięć punktów. Poprzednio nie mogliśmy go wykorzystać, ponieważ tamten Radeon nie wspierał DirectX dwanaście. Przejdźmy do gier. Do listy dodałem kilka nowych tytułów. Testy były przeprowadzone na niskich ustawieniach graficznych w siedemset dwadzieścia p oraz tysiąc osiemdziesiąt p. Zacznijmy od Crysisa. Tutaj jak najbardziej można pograć, nic nie klatkuje, nic nie laguje, po prostu płynna gra w tysiąc osiemdziesiąt p, a w siedemset dwadzieścia p jest tylko lepiej. W Just Cause dwa jest podobnie, co prawda nie mamy już w tysiąc osiemdziesiąt p średnio sześćdziesięciu klatek na sekundę, ale nadal jest to na tyle dobrze, na tyle płynnie, że można spędzić trochę czasu przy tej grze. Z następnym tytułem, jakim jest Portal dwa, też będziemy mogli spędzać czas, niezależnie od rozdzielczości jest naprawdę płynnie, można by już w tej grze się pokusić nawet o zwiększenie ustawień graficznych z tych najniższych na nieco wyższe i z pewnością też byśmy zachowali tutaj płynność. Natomiast Wiedźmin dwa niezbyt się polubił z naszą specyfikacją, o Full H D możemy tutaj zapomnieć, w siedemset dwadzieścia p jest nieco lepiej, ale jednak do w pełni płynnej rozgrywki ciągle nieco brakuje, chociaż od biedy chwilkę można pograć. W DeusEX Human Revolution wybrana rozdzielczość zmienia stosunkowo niewiele, w niektórych grach zmiana tego ustawienia potrafiła drastycznie zmienić ilość klatek na sekundę, w tej grze tak nie jest, gra jak najbardziej zalicza się do tych, w które będziemy mogli pograć, a znajdując chwilę czasu pewnie można by ją przejść bez problemów na takim sprzęcie. Przejść można by też bez problemu Drivera San Francisco, zarówno w tysiąc osiemdziesiąt p, jak i w siedemset dwadzieścia p. Mamy tutaj na tyle dużo klatek, na tyle wystarczającą ilość klatek, aby płynnie pograć w tą grę. Swego czasu przeszedłem ją na dużo gorszym sprzęcie, więc wydaje mi się, że na tym też nie powinno być z tym problemu. Z C S-em już tak różowo nie jest, w tysiąc osiemdziesiąt p grać się nie da, w siedemset dwadzieścia p jest już nieco lepiej, jednak na takim sprzęcie to można co najwyżej pograć chwilę na boty, jednak do rywalizacji online będzie to zbyt słaby sprzęt. W Euro Truck Simulator dwa tysiąc osiemdziesiąt p do ideału niestety brakuje, na pomoc przychodzi nam zmiana rozdzielczości na siedemset dwadzieścia p i tu już jest dużo lepiej. Problemem jest niestety to, że przy niskiej rozdzielczości niektóre elementy interfejsu przestają być czytelne. Przykładem jest tutaj komputer pokładowy w naszej ciężarówce.
Po prostu przy niskiej rozdzielczości trudno jest coś z niego odczytać. Tak więc tutaj na tym nagraniu, które wy widzicie, jest ustawiona rozdzielczość jakaś pomiędzy tysiąc osiemdziesiąt p a siedemset dwadzieścia p. Takim sposobem osiągnąłem okolice czterdziestu F P S-ów, choć fajnie byłoby zobaczyć ich więcej. W Most Wanted też przydałoby się nieco więcej klatek na sekundę, choć średnie wyglądają dobrze, to już wartości zero przecinek jeden procent low, zwłaszcza w tysiąc osiemdziesiąt p, są trochę zbyt małe i gra nieco klatkuje. W siedemset dwadzieścia p jest już nieco lepiej, ale ciągle nie jest idealnie, ale po premierze ukończyłem ją na dużo słabszej konfiguracji, więc i tu nie powinno być z tym problemu. Dokładnie to samo mógłbym powiedzieć o Far Cry'u trzy. W tysiąc osiemdziesiąt p jest słabo, ale w siedemset dwadzieścia p już da się grać. Brakuje tu nieco wartości zero przecinek jeden procent low. Wiadomo, idealnie nie jest, jednak znów odwołam się tutaj do przeszłości, bo swego czasu przeszedłem tą grę naprawdę na naprawdę dużo gorszym komputerze. Może nie było to najprzyjemniejsze, ale dało się to zrobić. W Tomb Raiderze przy ustawieniu tysiąc osiemdziesiąt p do ideału brakuje, w siedemset dwadzieścia p jest całkiem przyjemnie i płynnie, klatki na sekundę są w porządku, jak najbardziej w takich F P S-ach można sobie pograć. Z The Sims cztery na słabszych komputerach zawsze pojawia się ten sam problem, choć średnie F P S-y są bardzo dobre, to już wartości zero przecinek jeden procent low pozostawiają wiele do życzenia. Na obronę tej gry dodam jednak to, że nie przeszkadza to zbytnio w graniu. G T A pięć w tysiąc osiemdziesiąt p jest niestety praktycznie niegrywalne, w siedemset dwadzieścia p jest już za to dużo lepiej i choć nie są to jakieś super F P S-y, to gdyby był to mój jedyny komputer w domu, z pewnością grałbym w tą grę, bo jak najbardziej jest to możliwe. Może fabułę byłoby trudno tutaj przejść, chociaż pewnie jakaś uparta osoba też mogłaby tego dokonać. Sprawdzałem dwie wersje Minecrafta, zarówno tą wersję Java, jak i wersję Bedrock, czyli tą wersję dla Windowsa dziesięć. Zacznijmy od tej drugiej wersji i w niej niezależnie od rozdzielczości mamy średnio okolice sześćdziesięciu F P S-ów. Warto jednak zwrócić uwagę na wartości zero przecinek jeden procent low. W tysiąc osiemdziesiąt p są one dwa razy mniejsze niż w siedemset dwadzieścia p i plasują się one w okolicy trzydziestu F P S-ów. Minecraft w wersji Java z aktualizacji na aktualizację stał się dość wymagającym tytułem. Ostatnio w zestawie za sto złotych był on w ogóle niegrywalny. Pomogło tutaj przydzielenie większej ilości pamięci RAM. Standardowo jest to dwa gigabajty, a tym razem, jako że mamy więcej tej pamięci, mogłem mu przydzielić pięć gigabajtów pamięci i to po prostu pomogło. Z zablokowanymi F P S-ami, nieważne czy siedemset dwadzieścia p czy tysiąc osiemdziesiąt p, jest w porządku. Średnie F P S-y są w okolicy sześćdziesięciu, wartości zero przecinek jeden procent low wynoszą okolice trzydziestu F P S-ów, czyli tragedii nie ma. Sprawdziłem, co się stanie po odblokowaniu F P S-ów. Średnim F P S-om wiadomo to pomogło, jednak mocno spadły wartości zero przecinek jeden procent low. Warto też dodać, że ogólnie Minecraft Java, zanim zacznie działać w miarę dobrze, przez pierwsze kilka minut mamy użycie procesora na poziomie stu procent i ogromne spadki F P S-ów. Dopiero po tych kilku minutach to się uspokaja i stabilizuje i dopiero można jakoś w miarę przyjemnie pograć. I jeszcze nie kończymy tutaj testów gier, ale wtrącę małą dygresję. Doszliśmy z testowanymi grami do okolic dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego roku. Do tego czasu były to gry w miarę grywalne. Można by powiedzieć, że gry z ery siódmej generacji konsol, czyli PlayStation trzy czy Xboxa trzysta sześćdziesiąt działają na tym komputerze w miarę dobrze, jednak w dwa tysiące trzynastym roku miała premierę ósma generacja konsol, czyli między innymi P S cztery czy Xbox One. I gry z epoki już tych konsol tak dobrze na tym sprzęcie nie działają. W zasadzie można by powiedzieć, że nawet nie ma sensu co ich testować. Jednak ja je przetestuję, aby w przyszłości przy innych zestawach mieć po prostu odniesienie do tego zestawu. Zacznijmy od Wiedźmina trzy. Średnie F P S poniżej piętnastu klatek na sekundę, niestety gra niegrywalna. Just Cause trzy, podobnie, choć przekraczamy już średnio piętnaście F P S-ów, to ciągle zbyt mało, żeby można było w tą grę pograć. DeusEX Mankind Divide niegrywalne, brakuje tak naprawdę wszystkich wartości. Watch Dogs dwa również do przewidzenia niegrywalne, ale fajnie chociaż, że te gry się włączyły. Far Cry pięć w siedemset dwadzieścia p dramat, trzynaście i trzy F P S. Można jeszcze skalować rozdzielczość, żeby uzyskać trochę więcej F P S-ów, ale przy takich ustawieniach to już naprawdę niewiele widać na tym ekranie. Shadow of the Tomb Raider znów fajnie, że się gra włączyła, jednak z dwunastoma F P S-ami w siedemset dwadzieścia p to za wiele tutaj nie zrobimy. Just Cause cztery to już prawie pokaz slajdów, średnio mamy tutaj poniżej dziesięciu F P S-ów, oczywiście w siedemset dwadzieścia p. Control. Przebiliśmy co prawda barierę dziesięciu F P S-ów, ale dwanaście F P S-ów to ciągle zdecydowanie zbyt mało. Car Mechanic Simulator dwa tysiące dwadzieścia jeden, tu już nieco lepiej, mamy osiemnaście i pół F P S-a, no ale to też niewiele i za mało do płynnej rozgrywki. I na sam koniec Forza Horizon pięć. Dodam, że co prawda nie przeprowadziłem testów, ale chwilę grałem też w Forza Horizon trzy oraz w Forza Horizon cztery i w zasadzie w kwestii wydajności w tych trzech grach jest bardzo podobnie i do przewidzenia żadna z tych gier na tym sprzęcie jest niegrywalna. Podsumowując test gier, można by powiedzieć, że na takim komputerze, poza małymi wyjątkami, możemy liczyć na działanie gier, których premiera miała miejsce przed dwa tysiące czternastym, no może dwa tysiące piętnastym rokiem. Wiadomo, można byłoby pewnie znaleźć gry po tej dacie, które będą płynnie na tym komputerze działały, ale na te największe, najgłośniejsze tytuły niestety nie ma szans. Widać też, że w wielu grach ta jednostka ma jeszcze pewien potencjał. Zazwyczaj to karta działa na sto procent, a procesor nie przekracza pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent użycia. Lepsza karta graficzna z może większą ilością pamięci, najlepiej G D D R pięć, zdecydowanie by się tutaj przydała. Patrząc też na użycie pamięci RAM już tej systemowej, można by dojść do wniosku, że w zasadzie poza Minecraftem w wersji Java żadna gra, która była płynna, nie używała ponad sześciu gigabajtów pamięci, a wiele gier używało okolice czterech gigabajtów, więc w takim komputerze podczas grania te osiem gigabajtów się trochę marnuje i zastanawiam się, czy teraz nie lepiej byłoby do tych dwóch kości po jeden gigabajt dokupić dwóch kości po dwa gigabajty i łącznie uzyskać sześć gigabajtów.
a te zaoszczędzone pieniądze można by przeznaczyć na ciut lepszą kartę graficzną i w takiej konfiguracji może uzyskalibyśmy nieco więcej klatek na sekundę. A już tak ogólnie odnosząc się do tego komputera, może nie jestem jakoś ogromnie, ale jednak jestem trochę zaskoczony, że można coś takiego złożyć za dwieście złotych, bo co by nie mówić, to jest jeszcze całkiem znośny komputer. Komputer, który ma dwanaście lat i pokazuje to też trochę, jak starzeją się komputery obecnie. W dwa tysiące dziesiątym roku używanie wówczas dwunastoletniego komputera, co ja mówię nawet sześcioletniego komputera z przykładowo jakimś Athlonem X P, byłoby niemałym wyzwaniem, a już na pewno na takim komputerze z już tym wspomnianym Athlonem X P, jednym gigabajtem RAMu, trudno byłoby na przykład przeglądać sieć, a na tym obecnie dwunastoletnim komputerze tak naprawdę gdyby tutaj dołożyć dysk S S D, to przeglądanie sieci, oglądanie filmów nie byłoby żadnym problemem, jakieś podstawowe prace biurowe, jakiś pakiet Office, jakieś właśnie filmy, YouTube, tego typu rzeczy, to wydaje mi się, że dla tego komputera nie byłyby większym problemem. I tak naprawdę jedyne, co tu czuć, co wymagałoby poprawy w takiej podstawowej pracy, to jest właśnie ten dysk S S D. Można to wiadomo rozwiązać, kupując najtańszy dysk sto dwadzieścia gigabajtów i takie dyski można już kupić od około siedemdziesięciu złotych. Pewnie szukając jakichś używanych dałoby się jeszcze z tej ceny urwać z dwadzieścia złotych. Tak więc za okolice dwustu pięćdziesięciu złotych można byłoby mieć naprawdę całkiem używalny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku komputer, chociaż pewnie z takim budżetem radziłbym już przejść na socket jedenaście pięćdziesiąt pięć, a jak się uda, to nawet na jedenaście pięćdziesiąt. I w tym filmie byłoby to na tyle. Zapewne w przyszłości pojawi się kontynuacja tego zestawu z nieco zwiększonym budżetem. Jeszcze nie wiem dokładnie, co to będzie, jeszcze nie mam zaplanowanej konkretnej specyfikacji, ale już powoli o tym myślę. Jeżeli ten film Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. To by było na tyle. Na razie, cześć.